740, rezerwat Wąwóz Siedmicki. Rzeka Młyniówka, którą w poszukiwaniu poprzedniego rezerwatu Mszana i Obłoga przekraczałem z kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt razy. Kamyków tych bazaltowych nadeptałem multum. A dalej wzdłuż zielonego szlaku właśnie zaczął się ten rezerwat, który ma prawie 69 hektarów. Z lewej strony ten wąwóz trochę wyższy jest, z prawej to no łąka. Gdzieś tam w stronę zachodnią jest Storczykowe Wzgórze, który ten zielony szlak mija. A tutaj mamy rezerwat. Z tego, co ja widziałem do tej pory, to wprowadzająca droga do tego rezerwatu jest dużo bardziej widowiskowa niż to miejsce, co tu. Tutaj jest tak sobie, delikatnie, skromnie, tak? Tam jest coś jak wąwóz Kraków minus tabuny turystów. O, zobaczę sobie, co się jeszcze dzieje w tym rezerwacie. To tyle.